Witam serdecznie wszystkich słuchaczy w poniedziałek 28 lutego 2022 roku. 3 dni temu, 4 dni temu zrobiłem nagranie odnośnie tutaj kłamliwych kapłanów KRK, którzy głoszą inną Ewangelię, przed którą ostrzegał apostoł Paweł już 2000 lat temu. Prawda? Chodzi o tych wspaniałych katolickich pionierów, którzy są no świetnymi mówcami, prawda? W ewangelizowaniu kultu maryjnego i głoszeniu innej Ewangelii, czyli Ewangelii właśnie, Ewangelii Maryi, prawda? <clears throat> Ci kapłani tacy jak Piotr Glas i Dominik Chmielewski właśnie są wspaniałymi mówcami, bardzo dobrze przeszkoleni, wyszkoleni do głoszenia Ewangelii o Maryi. I tutaj 4 dni temu, 5 dni temu było nagranie Dominika Chmielewskiego, który zapowiadał na 26 <clears throat> lutego tak zwaną noc różańcową, gdzie mieli się całą noc modlić kapłani wraz ze świeckimi, swoimi wiernymi parafianami na różańcu, prawda, do Maryi, Królowej Niebios. <clears throat> I tytuł mojego nagrania był Przeklęci kłamliwi kapłani KRK według listu do Galatów, pierwszy rozdział od wersetu 6 do 9, gdzie apostoł Paweł przestrzega przed głoszeniem innej Ewangelii niż oni głosili apostołowie. I apostoł Paweł dwukrotnie podkreślił, że każdy, kto będzie głosił inną Ewangelię niż tą, którą głosili apostołowie, będą przeklęci. No i dlatego właśnie tych dwóch kapłanów, <clears throat> Piotr Glas, prawda, to jest tutaj to moje nagranie, Piotr Glas i Dominik Chmielewski, no są to przeklęci ludzie, którzy no niestety namawiają do bałwochwalstwa i zwodzą ludzi właśnie na rzecz bałwochwalstwa, na rzecz kultu, w którym to uprawia się figurki, obrazy, przed którymi się klęka, oddaje im się cześć, całuje, żegna, modli, prosi, no wszystko się przed tymi figurkami, obrazami tam dzieje. Dzieje się po prostu, <laughs> krótko mówiąc, jedno wielkie bałwochwalstwo. I teraz tak, przejdźmy do nagrania, które zrobił właśnie wczoraj. Dominik Chmielewski, jest pokazane to nagranie, przynajmniej wczoraj się ukazało. A tytuł nagrania <clears throat> Jest właśnie o, moc walki, przepraszam, noc walki o błogosławieństwo dla Polski. Ja mówiłem, że ci ludzie, ci kłamliwi kapłani, zwodniczy kapłani ściągają przekleństwo na Polskę i ludzie świeccy, którzy należą do Kościoła rzymskokatolickiego, nieświadomi tego, uczestniczą w tych, no niestety, bałwochwalczych kultach, przyczyniając się właśnie do tego, że no, na Polskę będzie ściągnięte przekleństwo. <clears throat> Zobaczmy początek nagrania, jak się zaczyna. Peta. A tu tam głośniej. Zobaczcie, jak się zaczyna. Posłuchajcie słów. Co tu pisze, nie wiem, czy będzie widać. Napis.
Z dawna Polski Tyś królową Maryjo. Ty za nami przemów słowo Maryjo.
No i właśnie tak jak w średniowieczu, tam był gdzieś XVI-XVII wiek, jak wszedł ten kult maryjny do narodu polskiego, gdzie przyjęto Maryję za królową Polski. Tak wiemy, Wielka Polska, Wielka Jagiellonia zaczęła się sypać, prawda? Zaczęły się rozbiory, różnego innego rodzaju intrygi, non-stop napaści, grabieże. Potem wiadomo, pierwsza, druga wojna światowa. Złupili i ograbili nasz naród, no, z bardzo cennych, niestety, pod każdym względem wartości, prawda? Mieliśmy bardzo piękną sztukę przecież, ile zostało wywiezionych z Polski obrazów bardzo znanych naszych tych malarzy, cenne obrazy, złoto nam wywieźli, to już Anglicy, tam do Anglii sobie jakoś się zawiozło to złoto do Anglii, nasze sztabki złota. No, naród polski kiedyś był bardzo bogaty i no niestety stał się biedny i biedny jest do dzisiaj. Właśnie od momentu, kiedy właśnie przyjęto kult maryjny w kościele rzymskokatolickim. No i teraz posłuchajmy sobie, jak dumnie ten kłamliwy kapłan Dominik Chmielewski szczyci się, że Polska jest bardzo wyjątkowym krajem, jeśli chodzi właśnie o kult maryjny. Niech tu będzie stąd. O.
Pokój. Jeśli nie, rozsieje swoje błędy po całym świecie, doprowadzając do wojen i prześladowania Kościoła. Dobrzy będą męczeni. Ojciec Święty będzie musiał dużo przecierpieć. Wiele narodów zostanie zniszczonych. W końcu zatriumfuje moje niepokalane serce. Ojciec Święty poświęci mi Rosję, która nawróci się i zostanie dany światu czas pokoju. Kiedy patrzę, kochani, na naszą ojczyznę, nie mam żadnych wątpliwości, że jesteśmy pewnym fenomenem religijno-duchowym na mapie tego świata. Przez ostatnie 5 lat głosiłem rekolekcje na całym świecie. I uwierzcie mi, że w porównaniu Kościoła w różnych państwach świata z tym, co się dzieje w naszym Kościele, to jest absolutny fenomen. Często narzekamy na naszą powierzchowność wiary, pewien sentymentalizm, brak owoców czy niedostateczne owoce, które są niewspółmierne do tego, ile ludzi chodzi do kościoła, ile ludzi przyznaje się, że wierzy w Boga. Ale kochani, bądźcie przekonani o tym, że to jest pewne narzekanie tutaj, w naszym kościele, w naszej ojczyźnie, ale kiedy byśmy porównali to, co dzieje się na całym świecie w kościele, to naprawdę, uwierzcie mi, jesteśmy nieprawdopodobnie błogosławieni i chronieni. I nie mam wątpliwości, że właśnie dlatego, że królową naszej ojczyzny jest Maryja. I ona chroni
No jak chroni, no jak chroni? Odkąd została królową Polski, to gdzie jest ta ochrona? Gdzie jest ta ochrona? Co ten kapłan pierdzieli? Gdzie chroni?
Błogosławieni i chronieni. I nie mam wątpliwości, że właśnie dlatego, że królową naszej ojczyzny jest Maryja. I ona chroni w sposób absolutnie szczególny wiarę w naszych sercach. Chroni Kościół, chroni sakramenty. Kiedy patrzę na Polskę, widzę tyle bardzo podobnych cech, podobnych do Izraela. Wiecie bardzo dobrze o tym, że Izrael w całej swojej historii był małym państwem, który nieustannie zabiegał o to, żeby móc tworzyć sojusze z imperiami i mocarstwami, które zapewnią im bezpieczeństwo.
Czemu nie powiesz, mówisz, że jesteśmy podobni do Izraela? No na pewno, bo Izrael za to, że właśnie dopuszczał się bałwochwalstwa, wiemy, że właśnie też była królowa niebios w księdze Jeremiasza, o tym się dowiadujemy, prawda?
Non stop był właśnie wystawiany na różnego rodzaju grabieże i non stop był łojony ten naród przez inne tam, powiedzmy, ościenne tam narody, które non stop, no niestety właśnie <clears throat> sprawiały lanie Izraelowi i łupili ich. Za co? Za bałwochwalstwo. Pod tym względem z pewnością Polska jest podobna do Izraela.
A Bóg nieustannie wysyłał swoich proroków, którzy głosili całym sercem, wołali do Izraela, wołali do królów Izraela, że Bóg chce być waszym obrońcą, że to Bóg wybrał was, abyście weszli z Nim w przymierze.
No właśnie, no więc kto jest obrońcą Polski w końcu? Albo Bóg będzie obrońcą, dokładnie Jezus Chrystus będzie obrońcą naszego narodu, albo jakaś Maryja. Nie da się i jednego, i drugiego. Albo Jezus, albo jakaś wymyślona Maryja.
On was ochroni. On da wam poczucie bezpieczeństwa. On was uratuje. Ale wiecie, jak prorocy ginęli? Gwałtownie.
A ty masz szczęście.
Byli wyrzuceni poza nawias, wyśmiani, zlekceważeni, często zabici. Bo Izrael żył duchem tego świata. Był przekonany, że jak się nie ułoży z wielkimi tego świata, to przestanie istnieć, to oni ich zniszczą. Myślę sobie, Polska, nawet nasze geopolityczne położenie pomiędzy mocarstwami wschodu i zachodu. Rozgrywany nasz kraj przez tyle wieków, przez wielkich tego świata.
A dlaczego?
A Jezus woła do nas: intronizujcie mnie jako króla Polski, a ja was uratuję.
No to kto w końcu uratuje?
Tylko te kraje, które intronizują, mówi do Rozalii Celakówny, mnie jako króla Polski, jako króla ich
Zatrzymam i on się tu powołuje teraz na prywatne objawienia. Nawet w katechizmie Kościoła katolickiego można przeczytać, że prywatne objawienia, nawet jeśli zostały uznane przez Kościół, nie oznacza to, że jacyś kapłani mają prawo głosić te prywatne objawienia i nakłaniać świeckich parafian do jakiegoś posłuchu i przestrzegania tych objawień prywatnych, prawda? Objawienia prywatne w ogóle nie powinny być głoszone w Kościele. I tym bardziej nie powinno się namawiać nikogo na podstawie tych objawień prywatnych do czegokolwiek.
Krajów, króla ich narodów, króla ich serc. Ja ich uratuję. I wiecie dobrze o tym, że to nie chodzi o sam akt. Tu chodzi o to, żeby Jezus stał się autentycznym królem naszego serca, naszego domu, naszego małżeństwa, naszej rodziny. Tu nie chodzi o sam akt. Jezus mówi bardzo wyraźnie Rozalii Celakównie, że za aktem musi pójść zmiana ustawodawstwa. Musi być całkowity zwrot ku Ewangelii Polaków. I dopiero wtedy
I to jest dobre. I za chwilę zadam pytanie, szczególnie wam katolikom, którzy będziecie oglądać to nagranie. Do jakiej Ewangelii ten kapłan tutaj nawołuje? Bo to jest bardzo ciekawe.
pójść zmiana ustawodawstwa. Musi być całkowity zwrot ku Ewangelii Polaków.
Ciekawe.
I dopiero wtedy to królowanie zacznie być potężną obroną przed szatanem i piekłem. Tu nie chodzi o sam akt. Tu chodzi o nawrócenie naszego narodu. O zmianę prawodawstwa na prawo Boże. Na powrót do Ewangelii wszystkich nas.
Jakiej?
I dopiero wtedy Jezus obiecuje szczególną obronę i ochronę naszej ojczyzny. Czy rozumiecie?
No nie, Maryja obiecuje.
Jeśli Polska będzie mi posłuszna,
A, czyli Maryi.
posłuszna mojej woli, mówi Jezus do siostry Faustyny. Polska, którą szczególnie umiłowałem. Wtedy dopiero wywyższę ją ponad wszystkie narody.
No i dlaczego ten ksiądz też tak kłamie? Przecież to Maryja cały czas żąda bezwzględnej posłuszeństwa, bezwzględnego posłuszeństwa jej niepokalanemu sercu, prawda? I teraz tak, ja się zwracam tutaj do katolików, do was, bo zobaczcie, że ten kapłan KRK robi to przemówienie w kościele. Więc w kościele zbierają się katolicy, prawda? To już nie jest tak, jak dawniej apostołowie głosili wśród pogan, którzy pod wpływem słuchania Ewangelii, którą głosili apostołowie, nawracali się. Ten kapłan tutaj przemawia w kościele katolickim, mówiąc do katolików, żeby się nawrócili. Coś tu jest nie tak. Zaraz, zaraz, przecież katolicy, którzy są w tym kościele i tam słuchają, są.
Mają udział w sakramentach, które rzekomo zbawiają, tak? W sakramentach świętych. Są to ludzie, którzy zostali ochrzczeni, otrzymali bierzmowanie, uczestniczą w sakramencie spowiedzi, w sakramencie Eucharystii, a więc to są ludzie nawróceni, prawda? Więc skoro to są ludzie już nawróceni i biorą udział właśnie w sakramentach świętych, które ustanowił Kościół rzymskokatolicki, to o jakim nawróceniu jeszcze ten kapłan mówi do tych nawróconych ludzi? O jakim nawróceniu on głosi? Do ludzi nawróconych głosi o nawrócenie do Ewangelii. Jakiej Ewangelii? Zaraz się dowiemy, do jakiej Ewangelii. Proszę bardzo. Do jakiej Ewangelii tutaj namawia?
Modliliśmy się do północy o światło Ducha Świętego dla rządzących. Ale my jako ludzie wierzący musimy być całkowicie przekonani, że tylko Bóg może nas uratować. A On może nas uratować wtedy, kiedy naprawdę całym sercem się nawrócimy. Kiedy całym sercem wrócimy do Ewangelii, kiedy zerwiemy z grzechem, kiedy powiemy szatanowi: koniec między tobą a mną. Koniec między mną a grzechem. Tylko wtedy. Tylko wtedy. Matka Boża tak bardzo mocno mówi w Fatimie o różańcu, o pokucie, o poświęceniu się jej niepokalanemu sercu.
Aha. A. A.
I też o poświęceniu jej niepokalanemu sercu Rosji.
A.
Matka Boża Różańcowa.
U.
Kochani moi, nie mam żadnych wątpliwości, że Polska dzisiaj powinna stać się Polską nieustannie odmawianego różańca.
A ja mam. A, ecco Ewangelia.
Jestem świadomy tego, że wielu Polaków kompletnie nie rozumie czasów, w których żyjemy.
Że kłamiesz.
To jest oczywiste. Ale to nie znaczy, że nie mamy ich uświadamiać, nie mamy modlić się za nich. Nie mamy modlić się o Ducha Świętego dla nas i dla nich. Ale nie z perspektywy tego, że jestem kimś lepszym. Słyszałeś dzisiaj Ewangelię. Być może jesteś tym, który widzi drzazgę w oku brata, nie widzi belki w swoim.
O Maryi.
Może będziemy chcieli nawracać wszystkich innych, a nie będziemy widzieć, że sami jesteśmy godni pożałowania i ślepi i nadzy. I to my najbardziej potrzebujemy nawrócenia.
Bardzo często jest tak, że kiedy nie widzę zmian wokół mnie, kiedy się modlę, to najczęściej jest, wiecie dlaczego tak? Ponieważ ja sam nie wydaję owoców nawrócenia. Bo moi najbliżsi nie widzą we mnie Jezusa.
Brawo!
Nie widzą we mnie spełniającej się Ewangelii.
To na pewno.
Widzą tylko kogoś, kto moralizuje, który podnosi palec i grozi, i sądzi.
I głosi inną Ewangelię.
A nie widzą we mnie Jezusa Chrystusa, który daje życie za tych, którzy nawet są Jego największymi wrogami, który kocha i przebacza.
I głosi inną Ewangelię. No właśnie, Jezusa w tobie nie widać. Dobra. Więc jak widzieliście, ten kapłan przemawia w kościele do osób już dawno nawróconych, bo przecież katolicy już od niemowlęcia przyjmują chrzest, czyli w momencie przyjęcia chrztu już się jest nawróconym człowiekiem. Potem wiadomo, już powiedziałem, biorą udział w reszcie sakramentów kościelnych i ten kapłan do tych parafian tutaj głosi, że oni mają się nawrócić do Ewangelii. Do Ewangelii, gdzie właśnie apostoł Paweł przestrzegał. List do Galatów, pierwszy rozdział, od wersetu 6 do 9. Prawda? Przed głoszeniem innej Ewangelii. I faktycznie apostoł Paweł przestrzegał 2000 lat temu, a kult maryjny już ponoć w IV wieku wszedł kult maryjny wśród chrześcijan katolickich. No to <laughs> widzimy, raptem tam tylko 300 lat później po śmierci apostoła Pawła. Prawda? A teraz wam pokażę, jak ci kapłani są dobrze przeszkoleni i wyszkoleni do tego, żeby po prostu lać wodę, robić wodę z mózgów tym katolikom, którzy tam się zbierają. Oni po prostu ich sieką, robią sieczkę z mózgu tych katolików, ci kapłani. Posłuchajcie tego, bo to jest dobre, co ten gościu będzie mówił. Ja tylko przypomnę, że Dominik Chmielewski jest młodszy ode mnie o 3 lata, ma 48 lat. Tam w kościele zebrani ludzie są młodzi ludzie i ludzie, którzy będą mieli 40, 50 lat, 60. Przypuszczam, że jak ktoś tam jest, co ma 70 lat, no to może jeszcze będą 2-3 osoby, a już powyżej 70 lat być może nawet ani jednej osoby nie będzie. I teraz ten kapłan powoła się na pewien fakt z 56 roku, prawda? Czyli to mamy 40, 50, 60, 67 lat temu, wydarzenie, które miało 67 lat temu, prawda? Czyli ludzie, którzy to powinni pamiętać, powinni mieć co najmniej 80 lat, 80 lat co najmniej, żeby pamiętać. I posłuchajcie, co ten gościu mówi. To będzie tu. Zobaczcie.
Straszliwego cierpienia. Skończyło się dokładnie o godzinie, w której Stalin umarł. 56 rok. Pamiętacie?
Czyli tak, mówi o Stalinie, który umarł w 56 roku i on się zwraca do tych ludzi tam jak do rówieśników. Pamiętacie? No to są kpiny. A kto tam ma co pamiętać? To by musieli być ludzie, którzy mają co najmniej 80 lat. Nawet on nie ma tylu lat. Pamiętacie? Tak jak on by pamiętał. To jest właśnie przeszkolenie dobrych mówców. Posłuchajmy.
I chce jego zbawienia. Jezus poprosił Teresę o to, żeby złożyła siebie w ofierze za zbawienie Stalina. Jej kierownik duchowy mówił: nigdy nie widziałem, żeby ktoś tak straszliwie cierpiał. 3 dni i 3 noce straszliwego cierpienia. Skończyło się dokładnie o godzinie, w której Stalin umarł. 56 rok. Pamiętacie?
Nie, ja nie pamiętam. <laughs> Wybacz, ale ja nie pamiętam. I tam w kościele nikt tego nie pamięta. No rozumiecie? I to są właśnie tacy mówcy, którzy bla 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 pierdzielą tym parafianom i robią sieczkę z mózgu różnymi pierdółkami, opowiastkami. Pamiętacie? No tak, no jak nie, z 56 roku wszyscy pamiętają. Jeszcze raz pytanie do katolików. Szczególnie do Barbary Homocik tutaj z kanału Alberta, Protestantyzm to ignorancja, gdzie 2 dni temu jej napisałem, że więcej już tam na tym kanale nie będę komentował, ponieważ pytania, jakie tam padają ze strony katolików i ostatnio Barbara mi zadała bezczelne pytanie, gdzie ja napisałem w komentarzu właśnie o tych kłamliwych kapłanach, to Barbara mi pisze, że w czym oni kłamią, żeby nie rzucać oszczerstw, tylko po prostu wykazać. Więc ja odpowiedziałem w komentarzu, że nie tylko ja, ale i inni tam protestanci piszący na tym kanale Alberta wiele razy wykazali, na czym polega bałwochwalstwo, które ma miejsce w kościele rzymskokatolickim. Więc zadając mi takie później pytanie w komentarzu, Barbara mi napisała, że w kościele katolickim nie ma żadnego bałwochwalstwa i o jakim ja bałwochwalstwie mówię.
Napisałem, że za takie bezczelne, idiotyczne pytania już więcej nie będę tam komentował, bo nie ma z kim i po co. A to nagranie jest tylko potwierdzeniem dla Ciebie, Barbara Homoncik, dla Alberta Zalewskiego, który ma ten kanał Protestantyzm to ignorancja, o tym właśnie, czym jest bałwochwalstwo. Tym, co ten kapłan stoi tam w kościele i pierdzieli, prawda? O nawróceniu do ludzi nawróconych. O nawróceniu się teraz do Ewangelii o Maryi, bo tą Ewangelię ci kapłani głoszą, prawda? I zwodzą, namawiając do bałwochwalstwa, do klękania, całowania figurek, obrazów przedstawiających ponoć Matkę Jezusa. Królowa Niebios, Maryja, prawda? To jest to właśnie bałwochwalstwo, które ma miejsce w Kościele Rzymskokatolickim, któremu zaprzeczają katolicy, szczególnie ci fenomeni na kanale Alberta, prawda? Czym jest bałwochwalstwo i jakim bałwochwalstwie ja mówię albo protestanci, prawda? Bo bałwochwalstwa według nich, tych komentatorów katolickich, w Kościele Rzymskokatolickim nie ma żadnego bałwochwalstwa. Żadnego. Więc jeśli ktoś ma odrobinę oleju, tak jak ja powiedziałem, to na tym przykładzie tego nagrania, gdzie Dominik Chmielewski głosi inną Ewangelię i namawia ludzi nawróconych do nawrócenia i pokuty, która polega na różańcu, modleniu się, ta pokuta, to jest to, co apostoł Paweł w liście do Galatów przestrzegał właśnie w pierwszym rozdziale od 6 do 9 wersetu. No, to tyle w tym nagraniu odnośnie właśnie bałwochwalstwa i kłamliwych kapłanów KRK.